Liczba trzy dziesiąte jest jednym z przybliżeń liczby pięć szesnastych. Błąd względny tego przybliżenia wyrażony w procentach jest równy. I moi drodzy, na błąd względny jest wzór i wygląda następująco. Mamy na górze wartość bezwzględną, x, czyli dokładna wartość, odjąć wartość przybliżona przez x, czyli dokładną wartość. Zatem podstawimy pod ten wzór nasze dane i mamy, że właśnie nasz x, czyli nasza wartość i odjąć przybliżenie, tutaj oczywiście wartości bezwzględnej, i na dole mamy naszą wartość w mianowniku. Oczywiście to wszystko razy sto procent z racji tego, że musimy wyrazić to w procentach. No to słuchajcie, do najbliższego wspólnego mianownika y, obie liczby przykładamy i zatem mamy dwadzieścia pięć minus dwadzieścia cztery osiemdziesiątych przez dwadzieścia pięć osiemdziesiątych. Zatem równa się to wszystko jedna dwudziesta piąta razy sto procent, co daje nam oczywiście cztery procent. Odpowiedź A.